Siema. Siema widzowie. Nie przestraszcie się. Nastąpiła mała zmiana w moim imidżu. Ale już odrosło. Już dwa tygodnie rośnie. Zaraz znowu się ostrzygę na prawie łyso. Nie, na żywo lepiej wygląda. Taki kadr jest kurwa w kamerze. Nie no, widzę, potrzebna mi jest taka fryzura. W sensie zrobiłem to przed Nowym Rokiem. Powiedziałem tak. Musi nastąpić jakaś zmiana. No i poszedłem, mówię, opierdol mnie. No i on mówi, że spoko, chociaż to widz jest moim barberem, w sensie widz, no. Kojarzy. A mówi, że dobrze wyglądam, ja mu ufam. Dobra, chuj z wami i tak mi się podoba, a poza tym jest optymalne do mojego obecnego lifestyle'u. To jest fryzura pod wygodę i jest wygodnie w chuj, więc cel został spełniony. Dobra, chuj z wami. Zajebista jest fryzura, możemy zostawić ten temat. Zakolak, nie kurwa, jak miałem dłuższe włosy, to nie miałem zakoli, tak to działa. Głupku jebany. Poza tym to jest właśnie, teraz moja męskość wystaje na pierwszy plan. Mówi, o kurwa, jak on jest pewny siebie. Chce maksymalizować życie zamiast ukrywać się za gęstymi włosami. Nie, widzowie, jestem kurwa gównem, rozumiecie? Kiedyś miałem depresję i myślałem, kurwa, ale mam depresję i przez to mi się nic nie chce. No i potem mi minęła ta depresja, bo mentalnie nie patrzę źle na życie. Tylko teraz jak już nawet mi się kurwa chce pozytywnie patrzeć, to nie mam siły. Tu mnie boli, tam mnie strzyka. Tu mam sraczkę kurwa trzy razy dziennie. No i trzeba zmienić, wiecie, wszystko dookoła. trzydzieści k widzów? Nie wiem, nie patrzę, a dziękuję, to kolejny powrót. Już niedługo jeszcze będzie jeden powrót. Nie no, to już jest chyba ostatni powrót na ten rok. Od razu zaczynamy z grubej rury. Nie, nie, widzowie, dzisiaj tylko daję dupy za pieniądze, bo się zobowiązałem, ale już w sobotę, myślę, że z osiem H minimum, z Lukim duet będzie w Ligę Legend, placementy rozgrywane. Idziemy po Mastera szybciutkiego i w niedzielę też. Jak tam projekty? A właśnie, wszyscy, którzy pasjonaci projektów, widzowie, podczas mojej przerwy, tej obecnej, miesięcznej, doszedł jeszcze jeden projekt, o którym wam nic nie mogę powiedzieć na, na obecną chwilę. Czyli już mamy cztery projekty, o których wam nic nie mogę powiedzieć. Bad Chest, wow mega. Nie no, widzowie, tak szczerze, no już po prostu ostatnio y, zacząłem ten rok, tak, poszedłem do dentysty, rok temu też był taki plan, ale widzicie, tam wtedy go nie zrealizowałem i dwa lata temu też. Więc ostatni raz się z dentystką widziałem trzy lata temu, ale poszedłem. Okazało się, że mam osiem zębów do zrobienia i jakieś leczenie kanałowe, chuj wie co to jest. Jakieś mam szyjki odsłonięte, próchnice, cokolwiek, nie znam się. Nie są żółte? Nie no, zęby nie są żółte, w sensie są pożółkłe.
Ale nie żółte. No i też zależy od kamery. Zapisałem się na badania. Chyba z czterdzieści badań, widzowie, będę miał. Kutasa zbadam swojego. Moje jajco felerne. Trefne. I prostatę. Wiecie, jak już się upewnię, że wszystko jest w porządku, wtedy zacznę działać. No bo źle się czuję po prostu, no powiem wam, sadek moment, no źle się czuję, widzowie. Tak się czuję, jakby mnie coś kurwa umierało od środka. Ale fizycznie, nie psychicznie. Także trzeba się pobadać. Trzeba żyć świadomie. Gdzie się podział Challenger za starych lat? No właśnie. Nowy sezon, nowe możliwości. No i przede wszystkim w momencie, w którym jak już wbiję Mastera i będę mógł postawić ten następny krok, no to już Riot Games mnie uprzedziło. Zdjęło mi ten ciężar z barków. Nie będę mógł grać duo z Lukim od Mastera w górę. Więc nic, tylko będzie wbijane elo. Challenger w tym sezonie jest więcej niż pewny, widzowie. Dobrze wyglądam? Nie no, jakbyście spojrzeli z tego, z tej perspektywy, to mój lepszy profil. Powiecie, kurwa, giga chad. No ale tutaj rzeczywiście dziwnie wygląda, bo to wygląda przez kamerę, jak mi włosy w tę stronę zapierdalały. A tak nie jest na żywo. No nie jest tak na żywo, no co wam mogę powiedzieć. A, no i z takich wiadomości, no co? Mam nadzieję, że wam minęły święta miło i nowy rok. Ja oczywiście się nakupowałem prezentów zajebistych, a sam dostałem jakąś chujnię, tak. Pojechałem do spa, żeby się zrelaksować. Dostałem grzybicy na kutasie. No, życie nie, nie, nie rozpieszcza ostatnio, ale walczę z tym, widzowie. Już jest wyleczona. Nie poprawię fryzury? Nie no, ale bo chciałem przesunąć włosy w tę stronę, żeby się tak nie wydawało wam. Dobra, chuj z tą fryzurą. Ja już mam dwadzieścia cztery lata, widzowie. Dorośniecie, zrozumiecie, że to nie ma żadnego znaczenia i wygoda jest ważniejsza. Ja też tak myślałem, muszę mieć ładnie ułożoną fryzurę, będę petem jebanym. A teraz myję kurwa mydłem tym samym co dupę włosy, wychodzę z wanny i od razu zaczynam robić swoje, zamiast kurwa stać przed lustrem, później się wkurwiać, że mi się czoło poci. To się dorasta, kurwa. Sponsorowany streamek? Tak jest, dokładnie. Sponsorowany. Ale nie, w sobotę też będzie, ale mniej, mniej sponsorowany. Każdy jest sponsorowany, odkąd masz sponsorów. No jak, kurwa, tak to działa. Nowy sprzęcik z tyłu od SteelSeries, no trzeba było uzupełnić zapasy na ryneczku. Jak ktoś coś chce powinąć, mogę przedstawić ofertę. Pff. Czy widziałem propozycję od Fagaty? Ta, widziałem, widziałem. Czuję się kurwa zaszczycony. Zdejmij okulary, ale to jest akurat prawda, że teraz bez okularów lepiej wyglądam. Jak mam taką fryzurę. Nie, jest tak. Jest tak, nie? Co piszecie? A.
Dobra, chuj z wami. Kurwy jebane. Mam dużo czapek w razie czego. No co, streamki będą, tak? Streameczki. Sobota, niedziela. No i ogólnie już będą streamki, tak jakby, że będę streamował miesiąc w miesiąc, nie? Tak regularnie w miarę. <laughs> Ale wy czemu wy tak piszecie? Przecież mówię prawdę. Mówię prawdę, zobaczcie. Nie krzyżuję palców ani u jednej, ani u drugiej ręki. Nic nie krzyżuję. Z ręką na sercu mówię, widzowie. Miesiąc w miesiąc streamki minimum chyba czterdzieści godzin. Albo sześćdziesiąt, nie pamiętam. Zależy, jak się suchar ugadał. Nie no, żartuję. Zależy, ile będę miał czasu. Dobra, hiper kurczaczek, zamknij pizdę, frajerze. Mówię, że będą streamy. Minimum trzy streamy w miesiącu. No tak, naprawdę. Co jeszcze wam powinienem powiedzieć jako influencer, streamer? Telefon mam nowy. Widzicie? iPhone trzynaście Pro Max. Złoty. Taki jak Vysotzky. I taki o zegarek, widzicie też. Złota bransoletka. Fajna, co? Piecze was pizda. Ale w, w sobotę, niedzielę pokażę wam inny telefon niż iPhone'a. Może już, w, że tak powiem, na wasze kier- <laughs> kiermany. Nie, nie Xiaomi. Ale też na S. Co było ważnego? No... Kurwa. Widzowie, macie jakieś pytanie do mnie? Może mi otworzycie umysł, bo ja nie pamiętam. Skupiałem się na tym, żeby znaleźć najlepsze nightcore'y na piętnaście minut wstawki pierwszej. W sensie przedstreamowej. Takie pale. To jest ściema, co tu piszą widzowie. L V B i G B S szafeczki. Nie, nie, L V B i G B S to dalej kumple. Tylko banerki usunąłem. Przypadkiem. Jak z sześć streamów w miesiącu chcesz zrobić sześćdziesiąt H? No właśnie, widzisz, Misuk. Powiedziałem minimum, bo tak naprawdę będę streamował po dziesięć razy w miesiącu. Widziałem paru Leksia? W sensie, no co, no o Leksiu już każdy powiedział, ja wypowiedziałem się u N J N Shoty na streamie Japczana. To moje oficjalne stanowisko. Uważam, że za daleko zabrnęły kanały komentary. Już się kurwa ci ludzie poczuwają do bycia Jezusem. Chuj wam do dupy. Jak wyglądam? Ja pierdolę. Daj mi tę czapkę chuliganów. Nie, trzeba ją zmniejszyć. A fajną ma bluzę Bob? To chmurka. To chmurka z ekipy Bad Chest. Wow, mega. Wyglądam jak chuligan. Czy planuję coś streamować z P S pięć? No nie wiem, kupiłem to P S pięć, miałem grać w FIFA. A póki co moje P S pięć służy do sprzątania go tylko.
Skórzu. Syn J X, wypowiedz się na temat rimingu? No co, wiadomo, że spoko. Kiedy przeszczep? No, myślę, że to jest plan na następny rok. Przeszczep, operacja oczków. Aha, właśnie, jeszcze w... Widzowie, podpowiem wam. To jest rada i ona nie jest z życia bananowca, bo ja na przykład, wiecie, mo- mogę wam powiedzieć często, widzowie, kupcie sobie One Wheela, zajebiście się jeździ, no tylko on kosztuje na przykład dziewięć koła, nie? To jest problem, kurwa. Ale teraz mam radę dla wszystkich, nie tylko dla influencerów. Dentystyczna. Tak mnie bolał ząb, że płakałem i patrzyłem wszystkie fora dentystyczne, jakie istnieją. I znalazłem taką rzecz i kupiłem. Nazywa się irygator. Takie kurwa coś, co puszcza wodę pod ciśnieniem cienką. Jak nitka dentystyczna wodna działa. Dopierdolone. I się czujesz taki czysty. Ja poszedłem do Media Expertu, kupiłem jakiś pierwszy lepszy za dwieście pięćdziesiąt, a i tak jest zajebisty. No się taki, wiem, że są takie stacjonarne, ale taki bezprzewodowy jest lepszy. Naprawdę. Irygator, widzowie. Tak, to się tak nazywało, żebym nic nie pojebał. I... Irygator. Tak jest. Tak się to nazywa. Dopierdolone to jest, polecam. Bezprzewodowa woda, nie, bo tam nalewasz do pojemniczka i dopiero potem strzelasz. Na którym ze streamów rozdam trzy irygatory. W lutym. Przypomnijcie mi. Dla widzów. I płyn Elmexa, żeby robić mieszankę. Deal z Oral-B? No nie ma, nie ma niestety. To jest reklama za darmo. Mogę zrobić opening. Tak jak mówię, dziś krótki stream i po mnie się odpala. Dziękuję ci, widz, za piętnaście złotych. Jest jakieś takie przysłowie. Nie wsadzaj kutasa w szalone? Z angielskiego tłumaczyłem. Nie no, widzowie, ja mam żonę. Co sądzę o nowej płycie Sentino? No jak to jak? Najlepsza, zamknął już rok. Dobra, idę do Lukiego, może on coś powie śmiesznego. Przecież ostatnio widziałem, że jest jakieś nagłe, kurwa, poruszenie hejterów Lukiego. Już jest ich trzech. Siema, Luki. E. Halo. Haha, wyłączone słuchawki mam. Ale wtopa. Halo?
Halo.
Siema, Luki, co tam?
Siema, fajny fryz.
Siema, fajny fryz, dziękuję ci bardzo.
Spoko.
Lepszy niż Freeze. Chyba, co?
<laughs> Chyba tak.
W ogóle Freeze to jest jakiś genetycznie nieudany. Niski, potłuczony.
Skąd mam takie wlepy na słuchawki? Słuchaj, bracie, te konkretne wlepy są z pięćdziesięciopaku na Allegro za dziewięć dziewięćdziesiąt. Słowem klucz hentai sticker czy hentai naklejka. Wybrałem najlepsze spośród pięćdziesięciu. Minusy. Mają białą obramówkę. A ja mam chore jaja? No ta, ale to nie genetycznie. No na pewno mnie to zszokowało. Komunikat Stanowskiego, że trzeba komukolwiek mówić, że nie kupować pay-per-view na M M A V I P. Na jaką postać głosowałem do reworka? Choj na Elos, mam totalnie w cipie jakieś kurwa ankiety z Ligi Legend. Chuj im do ryja, tylko czekam, aż ta gra zdechnie. A to tyle, tak naprawdę. No ale muszę w nią grać, tak już wyszło w moim życiu. Dziwna to zależność. Ja to bym na przykład głosował za, jakby była ankieta, czy wypierdolić stopwatcha i Zonię z gry, to bym wcisnął tak na przykład. Zawsze jak mi wyskakuje ankieta po grze, to daję na jak najgorszą ocenę, licząc, że coś zmienią.
O której ty chcesz grać tą sobotę? Z rana czy wieczorem?
Co?
No w sobotę placementy.
Nie wiem. Po południu. Co to jest po południu? Czy po południu to jest po dwunastej?
No tak. Południe to dwunasta.
No tak, a to bez sensu.
A co to, co to jest? Co to jest podwieczorek? Kiedy się wieczorek zaczyna?
No tak dziewiętnasta, nie?
Nie wiem.
Patrzyłem te irygatory, opinie są takie, że żółte zęby się robią po jakimś czasie. Ty. A, pokażesz swoje, to ocenię. Dobra, Skinny Jacob, ty kurwo, bej, ale mnie zbejtowałeś prawie. Spierdalaj.
<laughs> Raz, dwu na chwilę.
<laughs> Dawaj szybko jakąś opinię na wszystkie tematy, bo nie mam co myśleć. Syniotix, dziękuję ci bardzo yy, za to pytanko. Dobre pytanko. Co myśleć, co myśleć? Najlepiej nie myśleć, ale teraz ci nie powiem. Słuchać się mnie, tylko wchodzić na streamki, wbijać, klikać linki sponsorów, żeby było dużo klików. Kupować, kupować dużo rzeczy. Zawiedliście mnie ostatnio, widzowie, zawiedliście mnie. Było mało klików pod kampanią którąś. Mi było przykro. Wystawiliście mnie. Zmieniliście się. Starzy widzowie byli lepsi, a teraz? Jakieś pretensje. Jakieś niebycie głupimi kurwami. A ja przychodzę do was tak czy siak. Już widzowie zaplanowałem Na zapas. Dwie nowe sesje na Instagram dla was, żebyście mogli popatrzeć i dać lajka. Podziwiać moje influencerskie życie. Kiedy derby w ligę? Ja pierdolę. W lutym, widzowie, co się będzie działo w lutym? Bo teraz w styczniu jeszcze jest zapierdol lekki pozastreamowy, ale w lutym? Pełne skupienie. <laughs> Co dopiero w marcu? Jak się już rozkręcę, ja pierdolę. Będę w sztosie streamerskim. Trzeci miesiąc to już będzie pod rząd streamowania wtedy marzec. Jakie kurwa rajtuzy? Człowieku, to są spodnie. Na który... Najlepsze spodnie. Wyobraź sobie najlepsze spodnie. I masz je. Chcesz je, masz je. Całe w Nike'u. Co sądzę o Gen Z? Zajebiste jest kurwa Gen Z. Wszystko jest zajebiste. Oglądamy Gen Z. Kto ostatni zaśnie, wygrywa tysiąc złotych. trzydzieści sześć minut film. No i to brzmi jak dopierdolony film, który właśnie w tym momencie przeglądamy. Ale czym jest oferta od Fagaty? Czemu ona jest dla was ważna, widzowie? Chcecie zobaczyć jej stopy? Myślę, że wstawiła na Instagram niejednokrotnie. Fagata, czy Fagata ojebała pałę Wardędze? Tego nie wiem. Ale jest taka szansa. Nie można powiedzieć, że na pewno nie ojebała lub na pewno ojebała. Mamy za mało informacji. Znudził ci się krak, czy dalej po staremu? Ale mnie przeraża to, nie? Ja jestem normalny chłopak, kurwa. Czasami mnie ktoś o coś oskarża. Ja nawet alkoholu nie piję. Potem, kurwa, muszę w Google wpisywać, co to w ogóle znaczy. Wpisuję to słowo slang na przykład, żeby się dowiedzieć, co tym razem napierdalam w żyłę lub też w nos. Bo co, bo jestem uśmiechnięty? Pozytywny? To od razu muszę coś brać? Ja na przykład mam bekę z was. I śmieję się z, z tego, że już macie tak, wiecie, dla was to jest powszechne myślenie. Bo się nasłuchaliście raperów. Chujowe pytania zadajecie. Całe szczęście za trzydzieści cztery minuty już poglądamy sobie Dying Light'ika. Póki co, widzowie, możemy wejść tu. Ty, Luki, jesteś?
Co?
Czemu się nie odzywasz?
Czekaj, bo ustawiam wszystko.
Ale co ty kurwa ustawiasz?
No kurwa, bo źle naklikałem coś, nie, nie to.
Ale napisałeś mi godzinę temu, że już wszystko ustawiłeś zawczasu.
No dobra, ale...
Powiedz mi, co źle ustawiłeś.
Linki.
Nie umiesz linku podmienić.
Nie no i...
Kiedy pierwszy projekt z dopinanych projektów? Oj, ciężko stwierdzić, ciężko stwierdzić, bo one idą łeb w łeb. Progres leci. Który ostatecznie będzie sfiniszowany, to zobaczymy. Fagata czy Dane? Nie no, zimny gość, co to jest za debilne pytanie? Wiadomo, że Dane. Nie, wypiszecie minus jeden? To powinno być banable offense, kurwa. Co fajnego jest w Dane? Nie no, Yuki dwa i ty takie rzeczy piszesz bez suba. Zaraz ci moda zabiorę. Nie mogę powiedzieć, bo zostanę oskarżony o różne rzeczy. No ma dużo zalet po prostu. Poza tym się rozmarzę, będę musiał konia zwalić. Ja wolę omijać te tematy, widzowie. Jakby staram się już nawet nie wchodzić na Instagrama. Przestawiłem na trzeci ekran w swoim telefonie, żeby był jak najdalej. Kiedyś cię lubiałem, ale teraz oglądam X Q C cztery. Dzięki za opinię. Kurwo jebana. Idziemy pooglądać razem X Q C, widzowie. Zobaczyć, co robi. A, okej, to już wiem, czemu się tu znalazłeś. Ja pierdolę, dwadzieścia godzin streama? Nie no, on gra w Valoranta i G T A R P. To da czy Dane? Ty, ale już była od tego stronka, kurwa. U W F F, zajebista. Już nie wracajmy. Chyba że na U W F F, a tak poza tym to wiadomo, że doda. Człowieku, ja kiedyś jechałem w tym samym... Nie, to się nie nazywa przedział wtedy. Krzesełko ode mnie, ale z przerwą krzesełko. Korytarzykiem. W pociągu z Dodą. O matka, jakie to było... No nie wiem, fajne. Jak, jak gościu wychodził do stracza, to było fajne. A tak to... Ja wiedziałem, że ja bym ją lepiej traktował. Teraz jakieś widziałem dramy na pudelku człowieku, że on ma długi, kurwa, coś tam nie chce płacić. jeden na jeden z Jankosem jest przeniesione na listopad. Będzie, będzie, tak, dokładnie. This Challenge w tym roku, Road to Challenger, to jest wszystko. Jakbyś mi kurwa w głowie siedział, człowieku.
No i tak pół godziny musimy coś robić, kurwa.
Nie, no.
Proszę.
Ja pierdolę, Luki.
Ty, a co to kurwa?
To.
Jakaś izolacja. Z dworu przychodzi zimne powietrze?
A, to jak nie miałem... Nie, to jak nie miałem tego. Yy...
Bez piecyka.
Bez piecyka jak było w pokoju. Żeby zimno nie przychodziło z zewnątrz.
No to mówię przecież.
No.
To szy- okno wystarczy domknąć, Luki, masz niedomknięte.
Nie, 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 no właśnie było domknięte i tak tam się. To by jak było minus dwadzieścia stopni.
A co, nie da się kaloryfera włączyć?
Nie. Jest na piątce i nie grzeje.
Kurczę. Dobra.
Kurwa, jak to? Pa, widzisz to?
Wchodzę. A, no widziałem. Fajne.
No fajnie, fajnie.
I co z tym zrobisz? Będzie leżało na podłodze przez pół roku.
Powieszę sobie na... Nie no, na, na ścianie sobie powieszę.
<laughs> No już nawet jest hak. Dawaj, zawieź go tam.
Nie. Nie, no nie mam właśnie, nie ten.
No przecież jest, widzę.
No gdzie?
Co to było?
<laughs> Za tobą.
<laughs> Tam, kurwa. Dobra. Kozacko wyglądasz.
Nie, ja robię pola. Opinia na fryz. Do dziesięciu. dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa.
A nie lepiej dać w porównaniu do poprzedniej?
Przypatrzcie się, zanim wydacie werdykt. Ale z tego profilu. Dwa? Ha, to i tak lepiej od Wysockiego. Git.
Gdy byłem Niki, mówili na mnie Maxi, dupeczek w aucie więcej niż fake taxi. Wpierałem się w ten beat i to jest klasa, podpierdoliłem go niczym Erką Sylasa. Dziwka skacze na chuju, życie Jump King, a w gierkach tylko najmniejszy ping. Rozjebałem maturę, twoje siostry dziurę, nie lubię fałszywych kurę, więc tobie podziękuję. Zna mnie już nawet Piotrek Skowyrski, tak jak twoja laska zna moje wytryski.
Już?
Średnia widzów mówi sama za siebie.
Do końca.
Policję mordo, ja to zawsze jebie.
Dawaj, dawaj no lupa godzinnego zrób.
Na koniec dodam, że kąpię się w plikach, a teraz oddaję Majka dla chomika. Maxim Haxim za
A! Nie, to nie ten filmik. Ja pierdolę, usłyszałem. Holaka. Po Wysockim. Pozostał niesmak. Śmieją się z niego, dlatego że jest najlepszy. Nie, no tu się nikt z nikogo nie śmieje, widzowie. Wiecie, ja zrobiłem głupich rzeczy przez pięć lat pokazywania się przed kamerą. Dajcie spokój. Po prostu każdy twórca internetowy, a właściwie właściwie każdy człowiek powinien się już wyzbyć wstydu.
Ale reszty już nie.
Ale przecież ty, Vysotzky, sam siebie też oglądasz, to o co ci chodzi. Bo mówisz, że nie możesz siebie oglądać, a przecież już był taki filmik, jak pięć ostatnich wyszukiwań to było Vysotzky coś tam.
Ta, a Vysotzky narcyz?
Przecież to wtedy ściganie z Sylwanem i porównywanie ranów. Nie wiem, o czym mówisz. Też jesteś głupi, bo tego nie rozumiesz.
Walisz konia do siebie.
Nie rozumiesz tego, jesteś głupi, ja jestem mądry.
Ja nie mam argumentów, będę cię teraz y, naśladował, robię głupi głosik. Jestem Japczan.
<laughs> No dobra, to robię utylizację, kurwa, nakładam buty.
Nie no, Eldudzik zasłużył na V I P a z powrotem. Widzowie, Eldudzik pisze takie miłe wiadomości. Cały czas.
Oddał ci donaty cofnięte?
A właśnie, ty ruro jebana.
<laughs> To jednak nie masz.
Ty mi wisisz dwieście dolców. Już też mi się kurwa za miło zrobiło chyba. A właśnie. Muszę się wam pochwalić. Pokażę wam, jaki mój ojciec jest dobry. Bo Miras generalnie mieszka na... na wsi już. Tam będzie spędzał swoją trzecią młodość. I zaczął się pamiętać przy domku kotek. No i wiecie, na początku Miras grał twardziela, mówi. No dałem mu rybę, niech już się odpierdoli ode mnie. Bo cały czas chodził, wiecie, podchodził pod chatę, chciał wejść do garażu i tak dalej, i tak dalej. Ale kotek się nie dał. Mirek został ewidentnie wybrany przez kotka. Chodził tam dalej. No i pękło mu serce temu twardzielowi. I zrobił mu taką budę na zewnątrz. Wyłożoną wełną i podrzuca mu żarcie. No ale tamten też nie próżnuje. Przynosi szczury, dzieli się. Majka żyje, ta Majka żyje, Edward żyje. No to zawsze ten. Zawsze wzruszające, jak się zwierzątkom dzieje lepiej. Poka? O Jezu, poka, poka. Nie, nie pokażę. A ja tymczasem odsyłam was do Wysockiego. Co? Bad chest! Wow, mega! <laughs> Nie piszcie sadek. A my się widzimy w sobotę.
Widzę, że widzowie, bardzo wam dziękuję, zaufaliście mi w mój długoterminowy plan streamowania już regularnie. Dziękuję wam za dzisiejsze czterysta pięćdziesiąt subów, które mi daliście. Nie zmarnują się. Ten miesiąc będzie wykorzystany na maksa. Kocham was, pysiaczki moje. Pamiętajcie, widzowie, kochajcie swoich rodziców, zagrajcie w Dying Lighta czwartego lutego i wpadajcie na duo z Lukim w sobotę. I ja w tym czasie wam dziękuję za całe wsparcie, za subiki, donajciki, biciki. Dziękuję za obecność na czacie. Tak liczną. I do zobaczenia następnym razem. Przysyłam wam buziaczki. Tymczasem życzę wam dobrej zabawy u Maxa. Cześć i czołem. Trzymajcie się. Pał! Cześć i czołem. Trzymajcie się. Pał.